Trafiłam tu, bo nie miałam wyjścia. Odzyskam twój towar. Marzyłam o pracy w telewizji. Brakuje nam różnorodności. Zostawiamy loki? Wiele lat ciężko pracowałam. W końcu moje życie miało się zmienić. Mieszka tu Selim Zairi? Jak Selim zarabia? Jakoś. Wynajmuje auta. Zajmuje się importem i eksportem. Importuje i eksportuje auta na wynajem. Chcę go znaleźć. Staranował policjanta. Nie chciałem cię w to mieszać. Żartujesz sobie? Robię się znana. Musimy przestawić auto, jeśli policja je znajdzie już po mnie. Nie obchodzi mnie Selim. Chcę dorwać jego szefa.
En brûlant la caisse de Selim, on a brûlé la cam.
Spaliłyśmy auto razem z narkotykami.
T'as compris? On a une dette envers Omar.
Mamy dług. Muszę się dobrać do twojej rodziny. Znajdziemy rozwiązanie. Zapłacisz? Ile wynosi dług? Niewiele, 1,5 miliona. Musimy się tym zająć. Jak zająć? Jak my? Ile chciałaś to ukrywać? To on nabałaganił, nie ja. Miałaś obowiązek to ujawnić. Podejrzany jest poszukiwany. To twoja wina. Wymyśl coś. Nie wejdziemy z bronią. Zrobimy to mądrze.
On la joue smart.
Wpadłyśmy w tarapaty. Kto zna ten plan? Od czego jest rodzina? To brnie za daleko. Nigdy nam nie odpuszczą. Martwię się o ciebie. On miał wybór. Nie obchodzi mnie, co myślisz. Już po mnie. Wiesz, co robić.
Jusqu'ici, tout va bien.
Jak będziecie takie spięte, to nas aresztują. A co mamy robić? Kręcić tyłkiem?